Ahoj, z tej strony Saku i tym razem pokażę wam y, chwilę gry z gry y, Super Smash Bros. For Wii U. Y, I konkretnie skupimy się na tym, jak tutaj działa Amiibo. Co prawda gra mam jakieś makabryczne ilości trybów, więc jeszcze na pewno wszystkich nie odkryłem. Nie wiem, jak to wszystko jeszcze do końca działa. Na razie się staram ogarnąć jakąkolwiek postać w trybie podstawowym, czyli Smash. Y, I dostaję głównie wciry. Mm, Okej, w każdym razie ja sobie tutaj wybiorę Shuka, którym, z którym się tutaj staram jakoś obeznać. Można mu strój zmieniać, może być. O, i y, mogę sobie, no, dajmy na to, ustawię sobie cztery minutki. Mogę sobie dołączyć y, graczy komputerowych, tam im trochę podkręcę poziom trudności. Y, I na przykład jeżeli mam Amiibo, to go przykładam oczywiście do pada. I oto jest. Y, mój Amiibo tutaj nazywa się Zeldon. <laughs> Dobra, kogo to śmieszy, tego to śmieszy, mnie akurat się podoba. I jak widać ma level pięćdziesiąty, zaczyna oczywiście od pierwszego. I taki level się zdobywa właśnie przez uczestniczenie w walkach, więc mój Amiibo uczył się ode mnie i od moich przeciwników. Jak to wyszło, to się zaraz przekonamy. No, ostatecznie chyba wyszło na to, że, że Link w tej chwili, czy tam Zeldon, jeśli wolicie, jest, jest mocniejszy ode mnie. No, łota mnie. Ale to nie jest trudne, bo ja w tę grę jestem drastycznie słaby, że często nie ogarniam w ogóle, co się dzieje na ekranie, więc nie ma się za bardzo co dziwić. Jest też podobno możliwość... Uła. Jest możliwość podłączenia Amiibo do walki w multi i wtedy może stanąć po twojej stronie, ale nie mam z kim tego wypróbować chwilowo. A osoby, które mm, mogłyby mi pomóc, to ostatnio mnie mocno wystawiają, więc no, sorry wodzu. Spróbujemy tutaj za chwilę to zasymulować, ale nie wiem, czy się to uda. O kurde, jakiś mekon się pojawił. Wizja to jest jeden z fajniejszych ataków Shuka, bo powoduje, że w momencie, w którym mam otrzymać obrażenia, jeszcze się uda się wywołać, to y, oczywiście y, robię, robię blok i jednocześnie kontratakuję, więc y, jest to całkiem wydajne. Uuu, teraz mi się wyleciało. Oczywiście mnie Zeldon załatwił, bo któż by inny.
Tutaj Marian chyba oberwał od Mechona. A! O kurde! Nie wychodzą mi te ataki, które chcę i dostaję bęcki oczywiście. O, to lepiej. No, umieraj szczurze. Może być shield. Nie obrażę się. Miecz Shulka ma kilka trybów i można je zmieniać w czasie walki. Co jakiś czas oczywiście. A. U. U. Pofrunąłem. Szczur mnie załatwił. No, w każdym razie, o właśnie, tutaj y, zrównałem się z Zeldonem, więc kto kogo wyrzuci, ten wygrywa. No chodź tu, Zeldon. O, no i przegrałem. <laughs> Niestety. Tak więc właśnie wygrał mój Amiibo, który na tym może trochę zyskać. No, dokładnie. Mieliśmy obaj takie same staty. I co się teraz dzieje? Mm. Załóżmy, że, że kończymy walkę, więc wychodzimy z tego trybu. I teraz mamy możliwość tweakowania Amiibo.
Możemy go tutaj feedować equipmentem, którego nie mam niestety, no i ustawiać mu specjały. Ale też za bardzo nie ma tutaj wyboru. Na razie. Więc wam nie pokażę niestety. Eee, ten equipmenty muszą wpadać. Eee, generalnie feedowanie equipmentem powoduje to, że, że są equipmenty, które dają atak. Widzicie tutaj u góry statystyki po prawej. Jest atak, obrona oraz szybkość i generalnie jak się zwiększa jedną statystykę, to się obniża dwie pozostałe, ale jeżeli się będzie używało równomiernie wszystkich, no to tak naprawdę wzrost będzie w miarę, w miarę stały, tam o jeden, o dwa, o trzy, yy, powolny, ale stały. Albo można po prostu pakować w jedną statystykę i obniżać wszystkie pozostałe dość dramatycznie. To wtedy będziemy mieli na przykład mega szybkiego amiibo, ale, ale dość słabego w ataku i obronie. Yy, więc coś za coś trzeba się na to yy, jakoś decydować. I tutaj jak już nie chcemy niczego zrobić, no to yy, możemy zapisać dane na figurce. To jest na razie chyba jedyna gra, która to obsługuje, więc przykładamy naszą figurkę i tu widzimy, że nam się wszystko zapisało w pamięci. Jeżeli oderwiemy figurkę za szybko, to dostajemy informację o tym, że się skraszowały dane i, i, i można je odzyskać na szczęście z poziomu konsoli. Ok. Załóżmy, że chciałbym w tej chwili zagrać Robin. Robin, ok. I, i, I na mojego przeciwnika niestety nie mam tutaj żywego gracza, ale, ale może się uda podłączyć yy, drugi kontroler. Zobaczmy. Jest. Załóżmy, że player drugi zagra Samus. I zaczniemy grę. Czy to coś da, jeżeli, jeżeli włączymy Amiibo w środku walki, bo powinno się dać. Nie wiem, czy się da. No tam możemy sobie Samus chwilę ponakurwiać. Natomiast spróbuję jeszcze ułożyć tego Amiibo. Czy coś się stanie? Nie, nic się nie stało. Tak więc tutaj żadnej opcji nie ma ciekawej niestety. Wow, auć, au, o kurde! Małpen Kong. Tu się można oczywiście łatwo samemu zabić. Bye bye, Samus. Ale nie o to chodziło. Mm. Okej, about this. To nie jest proste. Ta kombinacja klawiszy mnie przerasta troszkę. Muszę wcisnąć to, to, to i to. Dokładnie w ten sposób. Trochę mi brakuje palców.
Tak, tak. Hmm, myślałem, że tego Amiibo się da wykorzystać w multiplayerze. Powinno się dać. Yy, były jakieś takie filmiki. Hmm, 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 hmm. Co ja tu mogę zrobić? Yy, podłączam Amiibo oczywiście. Kabum. Uuu. Uuu, co my tu mamy? Mew? Nie wiem, co się stało. O, i tutaj możemy już feedować jakimś equipmentem, jak widzicie. No i na przykład to zwiększa mnóstwo obrony, ale nam zmniejszyło też yy, prędkość makabrycznie. Tutaj znowu możemy zwiększyć mocno atak, ale zmniejszyć mocno obronę i tak dalej. Tak to mniej więcej działa. Hmm. Specjały jakieś? To jest wszystko na razie. Tak więc tutaj jakieś dziwne rzeczy się podziały. Nie doczytałem, co się stało. Dobra, wchodzę w Amiibo jeszcze raz, bo tam się, tam się coś śmiesznego działo. Wyłączyłem. No teraz już tego okienka wcześniej nie mam, aha. Mogę nie zapisywać nawet. Hmm. Dobra, to są mniej więcej podstawy, jeżeli chodzi o używanie Amiibo. Sam jeszcze nie odkryłem niczego więcej, tak więc nie będę przeciągał. Mniej więcej tak to wygląda. Intro jest kozackie, masakrycznie kozackie. Natomiast Amiibo się sprawdza całkiem nieźle w tej grze. Muszę przyznać, rzeczywiście są jakieś feature'y. Mogłoby być ich więcej w Mario Kart osiem, wtedy byłbym dużo bardziej zadowolony, ale spodziewam się, że będą jeszcze gry, które, które Amiibo obsłużą na podobnej zasadzie i pod te kolejne partie, które mają się pojawić w tym roku i w następnym, yy, po prostu będą miały wsparcie w tych nowych grach yy, rozszerzone i, i jakoś to będzie wyglądało.
No ale to już o tym, o tym przyjdzie nam się przekonać. A póki co, yy, no mamy to, co mamy. Zapraszam do przeczytania tekstu na temat yy, właśnie Amiibo, który yy, ukaże się równo z tymi filmikami, więc powinien już być na moim blogu, yy, do którego link oczywiście macie w opisie. No i to było wszystko. Yy, mówił dla was Saku i do usłyszenia lub zobaczenia w kolejnym gameplayu z jakiejś dziwnej gry na Wii U, gdyż ta konsola jest the best. <laughs>